Cześć, tu Wilk na Bani. Zapraszam do wspólnego uwarzenia kolejnego, mam nadzieję, ciekawego piwka. Ponieważ mam w tej chwili w spiżarce dwa rodzaje czerwonego, kilka ciemnych, różne ipki, to pomyślałem, żeby tym razem zrobić coś słodszego. I w pierwszej chwili miało paść na miodowe, ale żeby było bardziej nowofalowo, zrobimy pina coladę. Na cichą fermentację dorzucimy więc sobie ananasa i dla uzyskania bardziej intensywnego smaku, aromatu wcześniej wyprażone i odsączone z tłuszczu chipsy kokosowe. No to co? Zaczynamy. W garnku mamy już dwadzieścia litrów wody podgrzanej do temperatury pięćdziesięciu sześciu stopni. Chciałbym, żeby podczas przerwy białkowej, która będzie trwała między dziesięć a piętnaście minut, ta woda miała pięćdziesiąt dwa stopnie, no i do takiej temperatury powinny nam zdjąć ją słody. Do tego przepisu wybrałem trzy kilo pilzneńskiego, dwa kilogramy pszenicznego i dodatkowo dla podbicia słodyczy tysiąc dwieście gram dekstrynowego. Ten ostatni nie tylko doda słodkości, ale też pozytywnie wpłynie na pianę, która w piwie z dodatkiem tłustych chipsów kokosowych powinna być mega wyzwaniem. Także zaczynamy, dorzucamy słody. dwa kilo pszenicy, trzy kilogramy pilzneńskiego i jeden przecinek dwa kilograma dekstrynowego. pięćdziesiąt dwa przecinek trzy stopnia. Idealna temperatura. Prócz słodów dorzucam jeszcze czterysta gram płatków owsianych, żeby piwo było pełniejsze.
I w ten sposób dochodzimy do tych pięćdziesięciu dwóch stopni. Płatki są błyskawiczne, także nie trzeba ich klejkować. I teraz dziesięć minut przerwy. Miało być po dziesięciu minutach, ale postanowiłem nie pokazywać tylko tego, że podnosimy temperaturę po zakończeniu przerwy białkowej na sześćdziesiąt dwa stopnie na maltozową. Yy, także w sześćdziesięciu dwóch stopniach zacier, yy, trzymał się tam jeszcze przez czterdzieści minut i teraz podniosłem temperaturę do sześćdziesięciu dziewięciu stopni i na następną godzinę będziemy mieli przerwę dekstrynującą. A w tym czasie rozgrzałem piekarnik do stu sześćdziesięciu stopni i dołożymy sobie nasze chipsy kokosowe na dwadzieścia minut, żeby je wyprażyć, wyciągnąć z nich jeszcze więcej aromatu, a przy okazji, żeby mogły dużo lepiej puścić tłuszcz, bo tłuszcz będzie nam na pewno mocno przeszkadzał w uzyskaniu piany, dlatego w trakcie jak nasze słody będą się zacierały, kokos się wypraży, wrzucimy go na papierowy ręcznik, odsączymy, a później pokażę, co dalej. dwadzieścia minut. Kokos ustawiony na dwadzieścia minut, ale tak naprawdę zdjąłem go już po dziesięciu, bo nie chodzi nam o to, żeby spalić chipsy, tylko żeby wydobyć jak najwięcej tłuszczu. Przez ostatnie czterdzieści minut wiórki leżały sobie na papierze. No, tego tłuszczu to nie wyszło zbyt wiele, ale zawsze coś i zawsze to będzie troszeczkę wię-, więcej piany.
Mogłem te wiórki sprażyć przed samym wrzuceniem na cichą, ale żeby dać im troszeczkę więcej smaku, to skropię je jeszcze delikatnie rumem i tych sto mililitrów, bo to nie ma być macerowanie, tylko właśnie skropienie, tych sto mililitrów ma wsiąknąć w płatki. Teraz przez tydzień, yy, kiedy nasze piwo będzie miało burzliwą fermentację. Foliuję, wkładam do spiżarki i płatki czekają tydzień. A w tej chwili mamy pięćdziesiąt sekund do końca ostatniej przerwy. Pięknie, dalej prawie sześćdziesiąt dziewięć stopni. Więc podnoszę w tej chwili temperaturę do siedemdziesięciu sześciu. piętnaście minut mash out. A ja sobie w tym czasie zrobię jeszcze, y, próbę jodową. Próba jodowa negatywna. Zacier mam już wygrzany. Przygotowany fermentor z filtratorem z oplotu. I możemy przygotować się do wysładzania. Jak zawsze delikatnie przelewam, żeby nie napowietrzyć i nie powbijać ziaren w filtrator. Przeleję zaraz wszystko do końca. Wymyję garnek, a w tym czasie ziarno ułoży nam się na dnie fermentora. Podgrzeję sobie wodę do siedemdziesięciu ośmiu stopni i po piętnastu minutach będziemy mogli zacząć wysładzanie. Kończę i spotkamy się za jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Mułto już się ułożyło. Woda do wysładzania podgrzana do siedemdziesięciu ośmiu stopni. Możemy więc spuścić sobie Przednią brzeczkę, około litra. Ok. I to przelejemy z powrotem do wysładzania. A do drugiego fermentora wpuszczamy już klarowną brzeczkę. No i czekamy. U mnie jak zawsze e, no dosyć dużo muta, więc przygotowałem sobie piętnaście litrów wody na wysładzanie. Chciałbym uzyskać z tego gdzieś około dwudziestu pięciu sześciu litrów, żeby po odparowaniu zostało gdzieś około dwudziestu trzech. Zobaczymy, jak to zejdzie. Nie używam talerzyka. Zaczekamy, aż ta część zejdzie właściwie do e, poziomu muta i zaczniemy przelewać czystą wodą w temperaturze siedemdziesięciu ośmiu stopni. To będzie proces, który będzie trwał, myślę, że gdzieś około pół godziny. Także spotykamy się znowu, jak to znajdzie się w czystym garnku i zaczniemy chmielenie. Przefiltrowane, przelane do garnka, zaczyna nam już bulkać, także możemy rozpocząć chmielenie. Piwo ma być słodkie, także dla goryczki zaplanowałem tylko, no, wyszło dwadzieścia pięć, więc dwadzieścia pięć gram sabro na całe sześćdziesiąt minut. I na ostatnie pięć minut dodam resztę, która mi została.
Czyli piętnaście gram. Do tego, żeby było słodsze, dodamy pięćset gram laktozy. No i spotykamy się, kiedy będzie już po chmieleniu i piwo będzie zimne. Po dwóch godzinach w wannie z lodem piwo ma już dziewiętnaście stopni. No i możemy przelewać do fermentora. Wcześniej, przed zadaniem laktozy, pobrałem sobie próbkę do badania B L G. Wyszło nam szesnaście stopni Plato. No i teraz tak, od samego początku właściwie do końca, jeszcze w trakcie chmielenia, zastanawiałem się, czy użyć y, zwykłych, uniwersalnych drożdży U S zero pięć, czy pójść jednak w pszeniczne W B zero sześć. No ale ponieważ jesteśmy w piwowarstwie domowym, pomyślałem, że po co wybierać, jeżeli można zrobić jedno i drugie. I tak przygotowałem sobie dwa mniejsze fermentory i zrobimy dwa piwa. Obydwa wcześniej zdezynfekowane. Nalewamy tak, żeby jak najbardziej napowietrzyć. I tak przelejemy sobie cały garnek. Natomiast do jednego fermentora trafią drożdże do zwykłego ale'a, a w drugim zrobimy piwo pszeniczne. Na razie tyle i spotykamy się, jak już będzie po fermentacji, przynajmniej tej burzliwej.
No i jesteśmy po fermentacji burzliwej, która trwała tydzień czasu tutaj w chłodzie w piętnastu stopniach i dodatkowo dołożyłem jeszcze na dwa dni do dziewiętnastu do dwudziestu stopni, żeby troszkę lepiej dofermentowało. No i możemy przejść do przelewania na cichą i dodania naszych fajnych, słodkich dodatków. Mam już przygotowany pusty fermentor, który jest oczywiście zdezynfekowany, tak samo jak kraniki. Dezynfekujemy jeszcze kran. Pierwsze będziemy przelewać to, które jest z drożdżami W B zero sześć pszenicznymi. I do niego dodam sobie połowę naszych płatków kokosa, które wcześniej moczyłem przez tydzień czasu w rumie. I dołożymy jeszcze pół kilo ananasa. Ananasa razem z sokiem, bez dodatku cukru. Mam problem z otwarciem puszki jedną ręką. Dodaję całe, nie kroję. Będzie się lepiej filtrowało. No i zaczynamy. Otworzę jeszcze wieczko, żeby był lepszy dostęp powietrza. Jest. I teraz zostawimy to, ale piękny zapach. I teraz zostawimy to na kolejny tydzień. I dokładnie to samo muszę zrobić z drugim fermentorem, gdzie mamy piwo z drożdżami U S zero pięć. Kończę i spotykamy się przy butelkowaniu.
No i minęły nam dwa tygodnie cichej fermentacji. Pora przejść do butelkowania. Zanim jednak to zrobimy, potrzebujemy dodać cukier do refermentacji w butelce. Przygotowałem sobie już dwie szklanki. W każdej z nich, oczywiście zdezynfekowane, w każdej z nich woda z cukrem, cukier w proporcjach osiemdziesiąt pięć gram na czterysta trzydzieści pięć mililitrów. Korzystam zawsze z kalkulatora piwowara na kalkulator piwowara kropka p l do wymierzenia ilości cukru. Bardzo fajny program, mierzy i nagazowanie, i poziom alkoholu na podstawie B L G początkowego i końcowego, no i darmowy, także generalnie polecam. Więc na tej podstawie przygotowałem sobie już dwie szklanki, w których mamy cukier do refermentacji pomieszany z wodą. Pierwsze było zalane wrzątkiem, ale to rano, w tej chwili woda jest już gorąca. I zdezynfekowany fermentor, rurka do rozlewu i mamy dwa piwka. Pierwszy z drożdżami W B zero sześć i jego przelejemy sobie na początku. Wlewam więc wodę z cukrem. Podłączamy nasz wężyk i możemy przejść do ostatniego etapu przed butelkowaniem. To będzie nam chwileczkę trwało. Ja następnie zrobię dokładnie to samo z drugim fermentorem. No i później się spotkamy przy butelkowaniu jednego i drugiego piwa. Refraktometr pokazuje nam prawie pięć procent alkoholu, cztery przecinek osiem.
Nie jesteśmy w stanie zmierzyć go kalkulatorem na podstawie e, początkowego i końcowego B L G, bo przecież dodaliśmy w trakcie ananasa, który ma cukier, więc na pewno nam mocno zaburzył wynik. Dezynfekcja ostatniej butelki i zaczynamy napełnianie. Pokażę oczywiście tylko pierwszą i dwa kolejne fermentory. Naleję już bez kamery, a my się spotkamy przy etykietowaniu. Pomimo dobrej filtracji chwilę wcześniej, no to jednak idzie powolutku. Ale jest. Pierwsza gotowa. Lecę dwadzieścia kolejnych. No i doszliśmy do ostatniego etapu, czyli klejenia etykiet. U mnie jak zawsze jest to mleko na talerzyku z ręcznikiem papierowym. Etykieta wydrukowana na zwykłej domowej drukarce. Ale jeżeli przykładacie się do warzenia piwa w domu, to moim zdaniem jest to element, którego nie może zabraknąć. A to moja wersja piña colady. Jeżeli się podobało, zasubskrybujcie kanał. Na pewno będą na nim kolejne przepisy. Dzięki.